Marvis Mobile Homes. Domki letniskowe dla całej falubazowej rodziny.
Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
Jestem po dwutygodniowym obozie na Teneryfie, gdzie byliśmy teraz na wyjeździe rowerowym. A do końca tygodnia jestem w domu i w niedzielę startuję do Zielonej Góry, gdzie rozpoczynamy nasz klubowy obóz. Byliśmy na Teneryfie dwa tygodnie całe. Pojechaliśmy z grupą znajomych, przyjaciół i ze swoją rodziną. Tam codziennie jeździliśmy na rowerach, oprócz roweru, a rano mieliśmy treningi rozruchowe. W dni wolne od rowerów robiliśmy treningi na siłowni czy też w terenie. Na tym rowerze przejechaliśmy dość sporo, bo w sumie jedenaście dni, dwanaście dni na rowerze. Przejechaliśmy tysiąc sto kilometrów i dwadzieścia jeden tysięcy pięćset przewyższeń. Więc no było, było, było co kręcić. Akurat mieliśmy też bardzo fajną grupę. Spotkaliśmy się właśnie z Robertem Kubicą, gdzie miałem okazję w ogóle pierwszy raz poznać Roberta i super, bo po raz kolejny pokazało mi to, że w trakcie uprawiania różnych sportów, dyscyplin czy przygotowywania się właśnie do sezonu, w trakcie różnych wysiłków możesz poznać naprawdę świetnych ludzi i to jeszcze się okazuje, że trafiliśmy na Roberta z Polski, była też Maja Włoszczowska, też mieliśmy okazję kilka razy pojechać i przejechać, więc mega, mega pozytywny wyjazd. Mogliśmy kręcić nogami przy, można powiedzieć, najlepszych, bo no Maja naprawdę bardzo dobra zawodniczka i, i bardzo dużo, duże doświadczenie, jak chodzi o rowery. Robert również bardzo dobrze sobie radził i podciągał tempo, więc było co robić, było co robić, było ciężko, intensywnie, ale było też wesoło, było przy tym dużo uśmiechu. Wiedzieliśmy też, po co tam jedziemy, wiedzieliśmy, że ten czas chcemy w stu procentach poświęcić na przygotowanie się, już taki można powiedzieć ostateczny obóz przygotowawczy do sezonu. Teraz już pomału schodzimy z obrotów, staramy się trochę skracać te treningi i, i zmieniamy trochę specyfikację tych wszystkich treningów, które były dotychczas. Więc ten najtrudniejszy okres przygotowawczy za nami, a teraz już się nie mogę doczekać, kiedy w końcu wsiądę na motocykl i zacznę kręcić pierwsze kółka. Raczej chyba w tym zgrupowaniu nie skupiamy się na przygotowaniu do sezonu, bo każdy z nas gdzieś tam ma też indywidualny tok swoich przygotowań i się przygotowuje od różnych miesiąców, bo to zależy od danego zawodnika, ale w sumie w większości gdzieś tam startujemy z tymi przygotowaniami już w listopadzie, a więc przede wszystkim chyba tego, żebyśmy się spotkali i spędzili trochę czasu razem, bo kiedy jest zima, każdy z nas, wiadomo, ma swoje rodziny, ma swoje obowiązki w domu, musi przygotować się sam do sezonu, gdzieś tam oprócz tego e, trzeba poukładać wszystkie rzeczy e, sponsorskie, e, logistyczne na przyszły sezon, e, warsztatowe, sprzętowe, więc e, tak szczerze niby się mówi, że zawodnik żużlowy odpoczywa zimą, a nie do końca chyba tak jest, nie? Bo w sumie szczerze mogę powiedzieć, że ja już wolę chyba ten sezon jak tą zimę, bo tam już po prostu tylko siadam na motocykl, jeżdżę i głównie skupiam się na tym. Wiadomo, że też tam trenujemy przy tym, żeby to, tą formę utrzymać gdzieś cały sezon, ale to już w sumie jest taka czysta przyjemność z tego, co przez całą zimę tworzysz i budujesz na to, żeby funkcjonowało w nowym roku. Więc no szczerze już pomału czuję, że to już jest ten czas, w którym już bym mógł wsiadać na ten motocykl i się z nim już zgrywać. Tematy sprzętowe to już um, w dziewięćdziesięciu procentach wszystko mamy, może nawet w dziewięćdziesięciu pięciu procentach. E, mamy małe opóźnienia z dostawami niektórych części, na które czekamy. E, nie, nie jest to nic poważnego, bo są już to tylko detale. E, więc w sumie jakbym miał wyjeżdżać już dzisiaj na tor, to te motocykle już są gotowe, bo e, gdzieś tam mamy te części z poprzedniego roku, które możemy zastąpić na samym początku. A tak, żebym miał po prostu już gotowe motocykle, to musi przyjść do mnie jeszcze jedno zamówienie, na które czekamy. Co do reszty, no to gdzieś tam wydaje mi się, że już jest wszystko gotowe. Z dnia na dzień bardzo dużo się zmienia u mnie na warsztacie. Chłopaki teraz bardzo intensywnie pracują, więc z tego, co widziałem dwa dni temu, bo wtedy byliśmy razem, no to gotowy do wyjazdu na tor jestem, więc myślę, że już tylko kiedy będzie okazja i po powrocie chyba z obozu, gdzieś już na pewno będziemy pomału szukać pierwszych wyjazdów na tor. Gdzieś na razie jeszcze nie myślę o tym, o tym pierwszym meczu naszym wyjazdowym, tylko o tym, żeby po prostu już wyjechać na tor. I kiedy już wyjadę na ten tor i gdzieś tam zaczniemy trenować z drużyną, i będzie coraz bliżej tego meczu, to na pewno wtedy już mi się pojawią jakieś myśli odnośnie tego spotkania. No ale na tą chwilę no, cel jest prosty, no nie będziemy tutaj akurat owijać w bawełnę, nie? No jedziemy ten sezon po to, żeby dać z siebie sto procent i, i zbudować super team, który a, awansuje do Ekstraligi. Taki jest nasz cel. A będziemy robić wszystko, żeby ten cel zrealizować. Ale to jest sport, tak? Różne sytuacje się dzieją w sporcie, a więc pewnie nie można nigdy być na sto procent, ale wiem o tym, że drużynę mamy na pewno taką, którą stać na to, żeby awansować i mam nadzieję, że się wszyscy zgramy w tym roku tak dobrze, że będziemy a, tworzyć naprawdę świetny team, jak i na torze, jak w parkingu, więc e, e, tego sobie przede wszystkim życzę. Mamy dość mocnych sparring partnerów. E, wiadomo, że e, sparingi z mocnymi drużynami e, przy, przynoszą na pewno dużo większe korzyści, więc e, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Będzie okazja pościgać się e, z bliskimi dla mnie zawodnikami. E, przyjedzie Betard Sparta Wrocław, więc e, będzie tam Piotr Pawlicki i Maciej Janowski, więc e, pościgamy się. Wiadomo, to są sparingi, a tam chodzi głównie o to, żeby się wjechać, rozjechać, posprawdzać sprzęt. No a wiadomo, że jak wszystko pasuje, to na pewno jest super. <laughs>